Jeżeli krew zwierzęcia, zwyczajnego baranka zatrzymywała anioła niszczyciela, to co dopiero krew Syna Bożego. Bo Jezus, jak mówi Apokalipsa, przez swoją krew uwolnił nas od naszych grzechów. Co my tutaj dzisiaj robimy? Stajemy pod krzyżem Chrystusa. A przecież za każdą ranę, za każdy cios Chrystus mógłby nam wystawić słony rachunek. Przecież to nasze dzieło, człowieka. Nie ma sensu spychać winy na tych, którzy tam wtedy stali fizycznie. To moje grzechy doprowadziły do męki Chrystusa. Ja tak sprawiłem. Moje grzechy spadły na Niego. Jak mówi Izajasz, zeszpeciły Go i zmiażdżyły. I Pan w jednej chwili mógłby powyciągać nasze poukrywane grzechy, zawstydzić nas, skompromitować. Ale On co robi? Judasz, rzuciwszy srebrniki ku przybytkowi, oddalił się. Potem poszedł i powiesił się. Arcykapłani zaś wzięli srebrniki i orzekli: nie wolno kłaść ich do skarbca świątyni, bo są zapłatą za krew. Po odbyciu narady kupili za nie pole garncarza, pole krwi na grzebanie cudzoziemców. Kiedy Judasz wydał Jezusa w ręce arcykapłanów i faryzeuszy, zdał sobie sprawę, że popełnił błąd. Zresztą poszedł do nich i powiedział: zgrzeszyłem, wydawszy niewinną krew. Ale oni ignorowali go. Rzucił srebrniki w kierunku przybytku i poszedł się powiesić. Arcykapłani, widząc rozrzucone pieniądze, zaczęli się pytać, co z nimi zrobić. Ustalili, że skoro jest to zapłata za krew, to nie można ich umieścić w skarbnicy w świątyni, bo taki czyn byłby niegodny, obraźliwy wobec Boga. Więc kupili za nie pole krwi.
Pole Garncarza, co według ewangelisty Mateusza było wypełnieniem słów proroka Jeremiasza. Wzięli trzydzieści srebrników za płatę za tego, którego oszacowali synowie Izraela, i dali je za pole garncarza, jak mi Pan rozkazał. Tego pola używano do grzebania cudzoziemców, ludzi spoza narodu wybranego, zgodnie ze zwyczajami, bo nie mogli być pochowani w poświęconej ziemi. Poganami byli. Pole garncarza, pole krwi, miejsce dla tych spoza, wyrzutków, którzy się nie nadają, nie zasługują. I pieniądze, za które kupiono to pole krwi, to właśnie te pieniądze, za które oszacowane było życie Jezusa Chrystusa, za które została kupiona Jego męka, a Chrystus sprzedany. Ale Bóg odkupił nas. On odkupił to pole. On własną swoją krwią wykupił tych, którzy byli skreśleni przez innych, przez prawo, przez przywódców religijnych. On, Chrystus, wykupił ich, tych, dla których nie było miejsca. I może ktoś tak dziś się czuje jak obcy, wyrzutek, cudzoziemiec, ten, co do niczego się nie nadaje, o którego nikt się nie upomni. A to jest dziś też, skoro jest to Słowo Boga, więc dobra nowina o wykupie Boga przez Jego krew. Więc jeżeli ktoś dziś czuje się jak taki cudzoziemiec, odrzucony, albo postrzega siebie jako kogoś, kogo miejsce jest jedynie za płotem, na marginesie tego świata, to Bóg mówi dziś właśnie do ciebie: wykupiłem te wszystkie miejsca twojego wygnania, byś w końcu mógł doświadczyć, że jesteś moją własnością. Bo przecież kiedy pewien król wyprawił ucztę, to zaprosił wielu i mówi: wysłałem zaproszenie do tych pierwszych, do tych lepszych, do tych notabli, ale żaden z nich nie przyszedł.
Jeden mówi, znalazłem kobietę właśnie swojego życia. Inni marzył o nieruchomościach, trzeci o jakichś promocjach. Wymówili się, kręcąc głowami. Odrzucili zaproszenie króla. Więc on mówi tak: wyjdź między opłotki, zmuszaj do wejścia. Tak, Bóg nie chce pustego nieba. Więc kogo sprowadził? A właśnie tych ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Więc mam przekonanie, że dostanę się na ucztę w wieczności. Może w ekipie tych zza płotu ubogich, ułomnych, chromych stanę przed Bogiem i powiem, nie mam nic, żadnych argumentów. Jedyne, co mam, to krew Twojego Syna. A wszyscy ochrzczeni jesteśmy zanurzeni w Jego krwi, która została wylana przez nas, ale i dla nas. I jeżeli krew zwierzęcia, zwyczajnego baranka zatrzymywała anioła niszczyciela, to co dopiero krew Syna Bożego. Bo Jezus, jak mówi Apokalipsa, przez swoją krew uwolnił nas od naszych grzechów. Faraon był uparty, ale Bóg zareagował. Przyszły plagi. Ostatnia, najstraszniejsza. Odbierała życie wszystkim pierworodnym płci męskiej. Ale ocaleli jedynie ci, którzy mieli krew zabitego baranka na drzwiach domów. I anioł, który przechodził przez Egipt, nie patrzył na to, co ktoś robi, czy może jest religijny, czy jest w duszpasterstwie, czy prenumeruje tygodnik. Jedyną rzeczą, na którą patrzył, była krew na odrzwiach domów. I jeżeli tę krew zobaczył, odchodził. Jeżeli nie, przychodziła śmierć. Więc autor listu do Hebrajczyków mówi tak. Mamy, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. Zachwyca mnie to słowo pewność. Nie być może, nie prawdopodobnie, nie no zobaczymy, ale mamy pewność.
Jesteśmy ocaleni, nabyci za ogromną cenę. Chroni nas krew baranka. Nasze długi zostały spłacone. I to jest najlepsza nowina w naszym życiu. Krew Chrystusa, Bożego Baranka, jest wystarczającym argumentem, żeby otworzyć nam niebo. On, Chrystus, zrobił wszystko, aby nas nie utracić. Przekierował śmierć, która nam była dedykowana, bo wynikiem grzechu jest śmierć, pisze Paweł. Przekierował ją na siebie i uratował nas przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. To krew Syna Bożego jest paszportem, który otworzy nam bramy Królestwa. Wyznaczyli Judaszowi trzydzieści srebrników. To jest dosłownie cytat z proroka Zachariasza. trzydzieści srebrników, cena niewolnika, którą Zachariasz przewidział, że będzie zapłacona za pasterza. I tam w tej księdze Bóg patrzy na swój lud, który jest wydany między kupców, kapłanów, królów. Wszyscy tym narodem handlują, pomiatają. I Bóg nie może patrzeć na to, co się dzieje z jego ludem i posyła mu prawdziwego pasterza, dbającego o owce, a nie o siebie. Ale to, co ten pasterz czyni, jest przez nich wycenione na trzydzieści srebrników. Więc pasterz musi odejść. I wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. W końcu pasterz jest zabity. W osobie pasterza zostaje odrzucony sam Bóg. Bóg znalazł tego pasterza, który wstawi się za ludem, zapłaci swoim życiem, ale się wstawi. Bo Bóg aż do śmierci walczy o lud. On jest tym pasterzem, który dla człowieka stał się barankiem, o którym mówi Apokalipsa. Gdyby Chrystus nie stał się barankiem, czy znałby by owce? Byłby jedynie jak najemnik. Wiedziałby tylko, ile owce dają mu mleka, ile wełny, jakie są koszty ich utrzymania, co może z nich mieć. Co mógłby wiedzieć o ich cierpieniu, problemach, radościach, smutkach? Ale owce w tej Ewangelii idą za pasterzem.
Tylko z jednego powodu, że jest barankiem, więc prowadzi je nie jako obcy, ale jako jeden z nich. Jak jest napisane w liście do Hebrajczyków, nie takiego mamy bowiem arcykapłana, który nie mógłby współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę dla uzyskania pomocy w stosownej chwili. Ty, Panie Jezu, dla nas umarłeś na krzyżu, choć jesteś nieśmiertelny i pokochałeś nas, gdy byliśmy grzesznikami. Odkupiłeś nas, zniewolonych, którzy bardziej grzech kochali niż Ciebie. Odkupiłeś swoją krwią. Uwielbiamy Cię w tym Najświętszym Sakramencie i dziękujemy, że poświęciłeś dla nas swoje życie, aby nas nie utracić.